No, przed chwilą mi przyszła paczka z kamerką GoPro Hero 2. Dobra, bierzemy się za otwieranie. Nie będę teraz nagrywał. Otworzę, to wam pokażę. No tyle jest akcesorii. To będzie, no kurde, trochę zaniedbane jest. Widać, że to jeździło gdzieś. Nie wiem, motorem czy mikrofony. Super, super, te mikrofony mnie interesują. O. No dobra, nie będę zakładał. Próbowałem włączyć, ale no i ekranik to jest ważne. Bateria jest rozładowana. O. Ona się zaraz wyłączy, bo nie ma co tego no właśnie, bo o, karta jeszcze jest. Wow. Ale jest strasznie kurde, obklejone. To trzeba wyczyścić wszystko, bo totalny syf. Teraz tak. Jedna bateria, druga bateria i trzecia jest w środku. Teraz tak, szelki. To mi się bardzo przyda, naprawdę super. Odkładamy to. Teraz tak, ramki. Ja mam ramki nowe, także to nie ma zmartwienia. No to widać też nowizna. O, ta jest jaka jest. Instrukcja. Aha, to jest do, chyba do, tak, do monitorka. Nie chcę tak kłaść, bo pokaleczę. No pudełko jak pudełko.
Papierek jakiś. No może tak, bo co jak instrukcja. Ten pan, co mi to przysłał, powiedział, że zapłacił 2,5 tysiąca złotych za to wszystko trochę lat wstecz, a sprzedał mi <laughs> za 200 zł z wysyłką. To znaczy, nie, źle, kłamię. 215 dokładnie, 215. No i trzeba będzie to, będę musiał się postarać o ładowarkę do tych baterii. Ten mikrofon jest stereo, nie wiem, co to za firma. To może GP503 mikrofon. Także testy i próby dopiero będę robił, bo nie wiem. To znaczy, wiem, że ona jest sprawna i tak dalej, ale muszę się trochę nauczyć, a moja jest padnięta. A czy jest padnięta, zaraz się okaże, jak naładuję baterię. I zobaczymy wtedy. Jestem bardzo zadowolony. Ta kamerka szła 2 dni. No, było wpłacone. Wpłaciłem, ale pan odebrał pieniądze na drugi dzień, sprawdził na koncie i wysłał mi. Trochę zwlekał i takie coś to mnie denerwuje, bo ja, jeśli sprzedaję coś, to powiadamiam klienta, że jest wysłane, że pieniądze doszły, czy coś tam. Wysyłam numer trackingu, inaczej tracking i potwierdzenie wysyłam w formie papierkowej. Tak, żeby się ktoś nie martwił, że jest to jakiś przekręt, czy Bóg wie co. Także zamykamy temat, natomiast przemęczony jestem trochę. Natomiast temat z testów będziemy robili dopiero na dworze. To by było tyle.